Hucznie i uroczyście świętowano rocznicę wyzwolenia Leszna. Były bardziej i mniej oficjalne imprezy. Ta najważniejsza odbyła się na rynku z udziałem setek mieszkańców Leszna. Świętowanie 96. rocznicy odzyskania niepodległości przez Leszno rozpoczęło się od mszy odprawionej w Bazylice Świętego Mikołaja. Po niej władze miasta i delegacje złożyły kwiaty pod pomnikiem wdzięczności na placu Kościuszki. Główne obchody zorganizowano po południu na rynku. Uroczystość rozpoczęła się od krótkiej rekonstrukcji nawiązującej do wydarzeń sprzed 96 lat, kiedy to Leszno opuścili Niemcy, a do miasta wkroczyły polskie oddziały.
I na wielu gmachach urzędowych zaczęły powiewać wydobyte z ukrycia, a już tak dawno przygotowane na ten dzień radosny chorągwie polskie. Wszystkie ulice, jakby różdżką czarodziejską ze snu zbudzone, zawrzały natychmiast życiem polskim, a ukazanie się chorągwi i proporców polskich na wieży ratuszowej wywołało żywiołowe, niemilknące wybuchy radości. Momentalnie zawisły także przeróżne godła narodowe na polskich domach miasta.
Okolicznościowe przemówienie wygłosił prezydent Łukasz Borowiak. W mojej ocenie to jedna z najważniejszych, jeśli nie najważniejsza data w historii Leszna, mówił.
17 stycznia 1920 roku do Leszna wkroczyły oddziały Wojska Polskiego. Leszno znów stało się polskie. Dzisiejsze uroczystości z udziałem jednostek Wojska Polskiego i grup rekonstrukcyjnych przypominają klimat tamtych, jakże ważnych dla historii miasta styczniowych dni.
Obecny na uroczystości był Jan Dziedziczak, wiceminister spraw zagranicznych, poseł Prawa i Sprawiedliwości. To święto skłania nas do spojrzenia w przeszłość, ale też pozwala zastanowić się nad tym, co czeka nas w przyszłości, mówił do mieszkańców Leszna.
Pamiętajmy, że o wolność, o bezpieczeństwo zawsze trzeba było się w naszej historii starać. My musimy robić to dzisiaj, w XXI wieku, oczywiście dużo nowocześniejszymi metodami. Drodzy Państwo, moim obowiązkiem jako wiceministra spraw zagranicznych jest zasygnalizowanie trzech wielkich wydarzeń, jakie czekają nas w roku 2016.
Poseł Jan Dziedziczak, mówiąc o ważnych wydarzeniach, miał na myśli rocznicę 1050-lecia Chrztu Polski, Światowe Dni Młodzieży z udziałem Ojca Świętego i milionów ludzi z całego świata oraz szczyt NATO w Polsce. Każdy ma swoją małą ojczyznę. Dla Polaków ważny jest 11 listopada, dla Leszczynian 17 stycznia. Te słowa padły z ust Jarosława Miki, dowódcy 11. Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej, związanemu z Lesznem i regionem leszczyńskim.
Niepodległość nie jest dana raz na zawsze. O niepodległość walczymy stale, dbamy, pieścimy, oddajemy nasz należny szacunek. To poprzez nasze działania. Dla żołnierzy to wzorowa żołnierska służba. Dla wszystkich innych to wykonywanie swoich zadań. Dla uczniów to praca w szkole. To jest nasza powinność wobec naszej ojczyzny.
Uroczystość na rynku odbywała się w wojskowej oprawie, odbył się apel pamięci, była salwa honorowa.
Przywołuję do nas uczestników Powstania Wielkopolskiego w 1918 i 1919 roku. Wołam powstańców z grupy Leszno oraz żołnierzy 6. Pułku Strzelców Wielkopolskich dowodzonych przez porucznika Bernarda Śliwińskiego. Wzywam mieszkańców ziemi leszczyńskiej, którzy oddali życie podczas tych pamiętnych dni, walcząc o niepodległą i suwerenną ojczyznę. Stańcie do apelu!
W rocznicowych obchodach licznie uczestniczyli mieszkańcy.
To jest bardzo ważne wydarzenie dla Leszna, no, ponieważ mamy mało takich świąt, które mogłyby się właśnie tutaj odbywać, a wierzę, że dużo osób właśnie, mieszkańców Leszna jest bardzo związanych właśnie z tym też świętem. No bo mamy tutaj, no mamy jakby swoich przodków, którzy jednak walczyli za tą ojczyznę.
Jest to po prostu wyrazem mojego patriotyzmu, mojego przywiązania do Polski, do Leszna, do Wielkopolski. To bardzo zaszczytne i powinno się obchodzić takie uroczystości zawsze z wielką, jak to się mówi, pompą. Bo to dla potomnych, dla młodzieży to szkoła patriotyzmu.
Uroczystość na rynku zakończyła defilada, była grochówka i ciepła herbata.